Tematem dzisiejszego odcinka są kuchenki mikrofalowe. Czy wiecie, że nowoczesne kuchenki mikrofalowe nie tylko podgrzewają i rozmrażają potrawy, ale również pozwalają gotować na parze, przypiekać, a nawet piec ciasta lub mięso? Cechy i parametry, na które warto zwrócić uwagę podczas zakupu, to rodzaj i przeznaczenie mikrofali, jej pojemność, moc, materiał, którym wykończono wnętrze, sterowanie oraz funkcje podstawowe i dodatkowe. Na początku musimy ustalić, jaki rodzaj kuchenki mikrofalowej nas interesuje. Wolnostojąca czy może do zabudowy? Mikrofalę wolnostojącą wystarczy umieścić na blacie, podłączyć do gniazdka i gotowe. Takie modele przeważnie są tańsze. Natomiast kuchenki do zabudowy zdecydowanie lepiej wkomponują się w wystrój kuchni. Pamiętaj, aby podczas montażu mikrofali zapewnić jej odpowiednią ilość miejsca do wentylacji. A skoro o miejscu mowa, jednym z najważniejszych parametrów, na które powinieneś zwrócić uwagę podczas wyboru mikrofali, jest jej pojemność, w tym średnica talerza obrotowego. Najczęściej wybieranymi kuchenkami są te o pojemności dwudziestu i dwudziestu trzech litrów. Bez trudu włożysz do nich nie tylko standardowy talerz obiadowy, ale i większe produkty, jak na przykład mrożoną pizzę. Ponieważ fale w kuchence mikrofalowej ze swojej natury działają mocniej w niektórych punktach, obrotowy talerz dba o równomierne podgrzanie potrawy. Pojawiają się już jednak rozwiązania bez obrotowego talerza. Dzięki systemowi przestrzennego rozprowadzania fal potrawy podgrzewane będą równomiernie, bez konieczności obracania naczynia. W takiej mikrofali podgrzejesz jedzenie nie tylko na okrągłym talerzu, ale i na prostokątnych i owalnych naczyniach. Pamiętaj, aby zwrócić uwagę na wykończenie wnętrza kuchenki mikrofalowej. Wartym rozważenia wyborem jest wykończenie ceramiczne. Dzięki niemu czyszczenie kuchenki staje się niezwykle łatwe, ponieważ taka powierzchnia jest odporna na wszelkiego rodzaju zarysowania. Najczęściej stosowane tradycyjne wykończenie emaliowane jest równie łatwe w czyszczeniu, ale bardziej podatne na uszkodzenia. Innym dobrym rozwiązaniem może okazać się stal nierdzewna. Kluczowa przy wyborze jest moc kuchenki mikrofalowej. Im jest ona wyższa, tym szybciej przygotujesz posiłek. Standardem jest moc o wartości od ośmiuset do dziewięciuset dziewięćdziesięciu watów. Taki poziom mocy zapewnia bardzo krótki czas podgrzewania. Natomiast w kuchenkach o najmniejszej mocy, czyli około siedmiuset watów, potrawy podgrzewają się dłużej. Niektóre modele posiadają funkcję grilla, dzięki której można zarumienić lub podpiec potrawę. Wykorzystywana jest na przykład do przygotowywania pizzy czy zapiekanek. Tak dobrego efektu nie uzyska się przy zastosowaniu samych mikrofal. Kuchenka mikrofalowa może mieć grill zwykły lub kwarcowy. Grill zwykły to odkryta elektryczna grzałka zamontowana w górnej części wnętrza urządzenia. Pobiera więcej energii i trudno utrzymać się w czystości. Grill kwarcowy występuje w postaci dwóch długich lamp kwarcowych zabudowanych pod górną ścianą wnętrza urządzenia. Jest oszczędniejszy w eksploatacji i dzięki zabudowaniu grilla wnętrze kuchenki łatwiej jest wyczyścić.
W zależności od modelu kuchenki, ustawienia takie jak czas gotowania, moc mikrofali oraz inne parametry pracy można regulować na dwa sposoby: poprzez sterowanie mechaniczne oraz sterowanie elektroniczne. Sterowanie mechaniczne odbywa się najczęściej za pomocą dwóch pokręteł. Jednym ustawia się moc grzania, drugim czas pracy. Niby łatwo i wygodnie, ale takie sterowanie nie jest zbyt precyzyjne. Dużo lepszym rozwiązaniem jest sterowanie elektroniczne. Za pomocą przycisków szybko i precyzyjnie ustawisz wszystkie parametry pracy i uruchomisz odpowiednie funkcje. Proces ułatwi wyświetlacz, na którym pokazane są wszystkie dane dotyczące wybranych ustawień. Dodatkowo kuchenki mikrofalowe ze sterowaniem elektronicznym mogą mieć też funkcję automatycznego doboru czasu pracy, który ustawiany jest między innymi na podstawie informacji o masie produktu. W takim modelu wystarczy włożyć zamrożony posiłek, wprowadzić do pamięci urządzenia jego wagę i włączyć funkcję automatycznego rozmrażania. Najbardziej zaawansowane modele posiadają możliwość automatycznego doboru czasu pracy. Nowe kuchenki mikrofalowe bywają wyposażone w wiele atrakcyjnych funkcji, na przykład w termoobieg, które kiedyś kojarzyły się jedynie z dużymi piekarnikami. Dzięki tej funkcji gorące powietrze wewnątrz komory krąży dookoła potrawy, zapewniając jej równomierne i szybsze podgrzewanie. W takiej kuchence możesz zarówno suszyć pożywienie, jak i piec ciasto. Istnieje też możliwość równoczesnego podgrzewania potrawy na kilku poziomach. Niektóre modele umożliwiają też gotowanie na parze. Ta wtłoczona zostaje do środka komory, pozwalając na przyrządzenie smacznego i zdrowego posiłku. Co więcej, warto zastanowić się nad kuchenką z programem samoczyszczenia za pomocą pary wodnej, dzięki któremu szybko usuniesz z wnętrza zaschnięte resztki potraw. Opiekanie na chrupko bez oleju możliwe jest dzięki zastosowaniu specjalnego talerza, który umożliwia ogrzewanie potrawy z każdej strony, również od spodu. Dla rodziców przydatną funkcją jest blokada rodzicielska, która pozwala zabezpieczyć urządzenie przed niepożądanym uruchomieniem go przez najmłodszych. A wy jak wolicie przyrządzać potrawy? W kuchence mikrofalowej czy w piekarniku? Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące wyboru, śmiało zadajcie je w komentarzach. W razie jakichkolwiek wątpliwości doradcy R T V Euro A G D w sklepach i na infolinii chętnie Wam pomogą. A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi poradnikami, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia!